Siemanko, siema, siema, witam was oczywiście dzisiaj. Dzisiaj sobie rozmawiamy na temat amerykańskich samochodów. Amerykańskich, tak. I oto taki ładny, bardzo ładny samochód na tle flagi amerykańskiej. I tym samochodem naprawdę bym jeździł, dlatego że lubię takie samochody. Wiem, że silnik mają naprawdę mocny, <laughs> więc by się jeździło świetnie, świetnie. A tutaj kolejne autko z flagą. Nie, tam flaga jest z tyłu, przepraszam was bardzo mocno, serdecznie. Ale tutaj pisze Kalifornia i takie autko. Gdybym miał takie autko i byłbym powiedzmy w Stanach Zjednoczonych, no to na pewno chciałbym, aby tutaj mi pisało Kalifornia, bo uwielbiam Kalifornię, kocham Kalifornię, więc myślę, że to by było naprawdę super. Okej, słuchajcie, naprawdę tutaj zaraz wam pokażę super kolejne autko. No i oczywiście chciałbym coś takiego, dlatego że to auto widziałem lub podobne widziałem również w Polsce, no ale takie autka są naprawdę świetne. Co prawda jest, myślę, że takie średnie, nie małe, ale takie średnie, ale no jak dla mnie wystarczyłoby mi, bo tym autkiem mógłbym sobie jeździć powiedzmy gdzieś po mieście i byłoby super, a nawet no tak jak mówi to autko, tak, w terenowych tym, jak to się mówi, no po prostu po terenie, no nie, gdzieś poza miastem, las, czy jakieś właśnie tak jak tutaj widzimy, pyk, pyk, sobie jedzie gościu, no nie, jedzie i ma gdzieś, że tutaj jest taka droga, no nie, napęd 4x4 i lecimy. <laughs> Właśnie, i lecimy, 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 a to przypomina mi klimat amerykańskiego rancha, tak, to autko, las, taka droga, czyli po prostu to mi najbardziej przypomina rancho. Dlaczego? Może dlatego, że oglądałem The Ranch i mieli podobne autka jak tutaj. No i oczywiście oglądałem coś na temat amerykańskiego rancha i takimi samochodami zazwyczaj w tym serialu jeździli.
A o takim czymś naprawdę marzę. Jechać sobie, obok jest pustynia, jest zajebisty klimat, USA, przepięknie, przepięknie, naprawdę przepięknie, a klimat to już jest naprawdę wow, wow i jeszcze raz wow. <laughs> Ej, serio, kocham tak USA, że no jak dla mnie ten klimat też jest zajebisty, jest świetny. Jak widzimy tutaj, nie wiem, czy to jest garaż czy coś, tutaj jest plakat Coca-Cola, tutaj jakiś żółty samochód. Wow, naprawdę fajny, fajny. Goodyear. No i ten samochód tutaj <laughs> naprawdę wygrywa wszystko. W ogóle to wszystko wygrywa na tym zdjęciu. W Stanach Zjednoczonych naprawdę mamy super klimaty, wyjedziemy poza miasto i możemy takie coś właśnie sobie zobaczyć, no nie? A kto by nie chciał jechać sobie samochodem na drodze Route 66, bo to jest moje kolejne marzenie. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli być w USA i jechać właśnie Route 66, bo ja bardzo chciałbym jechać, naprawdę chciałbym jechać, bo dla mnie to byłoby mega, mega, mega świetne, świetne i jeszcze raz świetne. No i z tym zdjęciem, z flagą amerykańską kończę ten odcinek. Piszcie w komentarzach, o jakim wy samochodzie marzycie, czy byście chcieli być w Stanach Zjednoczonych i poczuć ten amerykański klimat, jadąc jakimś świetnym, bardzo fajnym autem. Siema.